Halo?
Halo?
Halo, halo. No cóż, no mi się wydaje, że moja armia jest gotowa, pomijając fakt, że nie płacę jej, więc...
Ale na co? Na atak takiego, nie wiem, Mantuły? Jednej prowincji? No, chyba.
Nie, oni mają trzygwiazdkowego generała, ich akurat się boję.
<laughs> A no to nie, lepiej nie zaczynaj z nimi.
Tak, ich akurat się boję, ale Salzburg wydaje się naprawdę dobrym celem i to jest, wydaje mi się, przeciwnik godny zobaczenia moich wspaniałych armii. Tak więc...
Ja tam na razie żadną wojną więcej nie jestem zainteresowany, bo muszę tutaj doprowadzić do tego, żeby mój manpower jakoś zaczął wyglądać. Armię dobudować muszę, gospodarkę również.
Słusznie, słusznie, jak najbardziej.
Więc niech mi tutaj moi wasalowie i sojusznicy podbijają, a ja sobie tutaj czekam spokojnie. Chociaż to tak trochę wydłuża tą wojnę.
O. Czyli tę wojnę.
Whatever. Informacja przekazana, że długa wojna. I ją toczę właśnie.
Ty, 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 ty. O! Hesse zostało Holy Roman Empire.
Hesse znowu?
Mhm. Holy Roman Empire, Emperorem. Emperorem zostało.
Empress. O Boże, co oni tutaj mają?
Dobra. Mogę spłacić pożyczki. Repay all loans. Super! Już nie mam pożyczek.
<laughs> Dało ci się.
No. Jestem mistrzem.
Dania chce mieć pokój ze mną, ale to mnie raczej jeszcze nie interesuje. Litwa niszczy jej armię, bardzo fajnie. Się zastanawiam, jaki tutaj trade note sobie przejąć od nich. Muszę na pewno ich odgrodzić od Moskwy.
Oho! Mój wspaniały sojusznik ma... Ej, bo tutaj w ogóle protestantyzm już dawno uderzył. Ja zapomniałem o tym.
No tak. No tak, no stwierdziliśmy oboje, że nie bierzemy protestantyzmu. Co pewnie będzie jakimś złym wyborem, chociaż nie wiem dla Polski, czy to jest dobre, czy złe. O Boże! <laughs> Myślałem, że przegrasz z tymi buntownikami.
Co? A nie, to miałem plan tam.
Już myślałem. Co się tak ugryzłeś w język?
Wait. Wait. Z czym oni walczą? Bo...
Buntownicy?
Nie, bo widzę, że... <laughs> Bo zawołano mnie do wojny z Francją. He, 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 he.
<laughs> Kastylia. Ale nie masz wyboru, no musisz, jak stracisz ten sojusz, to jesteś w dupie, no.
Mhm. No muszę, tylko że się boję, że Czechy odpowiedzą. Chciałem sprawdzić, czy Czechy odpowiedziały, bo jak Czechy by odpowiedziały, to koniec.
Czechy nie odpowiedzą, bo ja toczę tą wojnę, a jak długo ja będę toczył tą wojnę, no to już, wiesz, kwestia dobrej zapłaty do skarbca.
Matko bosko, no to walka o wszystko. No i wielkie moje plany podboju Salzburga, no. Eee. I co teraz? No kurde, co teraz?
No, masz jakieś, nie zaznaczyłeś sobie jakichś żadnych prowincji Austrią we Francji?
Nie, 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 no bo... No, daj spokój! <laughs> Co ja mam? Co ja mogę zrobić teraz? No przecież Francja masakruje tę Kastylię, ona po niej przejdzie jak po maśle.
No, bez twojej pomocy to tak pewnie.
Z moją pomocą czy bez niej to bez różnicy, więc...
Czekaj, czekaj, jak tutaj to wygląda stosunek sił? 68, 58 tysięcy mają Francuzi, bez dwóch zdań. Kastylia. Kastylia, gdzie jest Kastylia? Okej, jesteśmy nisko i Kastylii nie widzę.
30 tysięcy. Kastylia ma 30 tysięcy. To jest GG.
Boże, gdzie jest ta Kastylia? Są ślepe jak nie wiem co. Czechy 26, Nogaj 31. Gdzie jest ta Kastylia? O!
Kastyliana właśnie już umiera i już nie istnieje.
Administrative Clerk. Fuck.
Dobra.
Będzie coś takiego.
No dobra, idziemy.
Ktoś mi umarł w tym momencie. Ktoś został spalony na stosie. Dostałem misjonarza. A to misjonarz jest mi średnio potrzebny. No ale dobrze, bo korupcja już spadam, więc za chwilę będę miał kasę z korupcji. Kiedy mi król umrze? No ja już nie chcę mieć Royal Mariażu z Brandenburgią. To mam teraz duży force limit aż nadto.
Dostałem gift od Aragonu. <laughs> 70 golda.
<laughs> Tak?
Tak, a Francja dostała regime.
Wsparcie.
Nie no, nie. Francja kupiła właśnie od Milanu jednostki. Nie wierzę. No nie, no tak się nie robi. No tak się nie robi. I przyszli tu idą mi wpierdzielić.
<laughs> Ile ich kupili?
12 tysięcy piechoty i ileś tam kawalerii. Dużo, tak czy siak.
No bo maksymalnie to jest 20 staka, nie?
Mhm.
Jakie można kupić od danego kraju.
Idzie Milan, idzie Milan. 21 tysięcy.
Ja czy ode mnie kupią, bo tak mam na zbyciu wojsko. <laughs>
21 tysięcy Milanu idzie na mnie.
Dobra, co mi da Dania?
O, i wbił się! Ej, i przegrywa! Ej, wygrałem bitwę z Francuzami, teraz wygrałem bitwę z Milanem.
No bo osobno, ale to dobrze, bo w tym momencie ta wartość będzie tylko... Znaczy, kurka, ja zauważyłem, że te najemne wojska, one się strasznie powoli regenerują. Teraz Kogen. Muszę jakoś tak zrobić, żeby nie wybuchnąć od agresywnej ekspansji. Okej, więc tak to trzeba zrobić.
Znając życie i tak Kastylia nic mi nie da w tej wojnie, niestety. Ajajaj.
Nie mogę? Kto tu kurwa oblega?
Cud nad cudy się stał, że ja wygrałem tę bitwę, naprawdę.
A. Nowogród. Dobrze. To też niech Nowogród oblega.
Nie, to bez sensu tam iść, to tylko stracę armię, jak ja widzę, co tam się dzieje. W szczególności, że mój ultrasojusznik Węgry się nagle zmył z tej wojny, więc nie, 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 nie. Ja się wycofam. Ja stanę gdzieś tam w oddali, poczekam.
A znowu ci zostało 12 tysięcy woja?
No, no, mam zero manpowera, więc nie zdążyłem go zregenerować jeszcze. Na bogów. Na bogów starych i nowych.
Czekaj, czekaj. Który ten doradca da... Kurka, już trójkowych mogę rekrutować. Fuck, to źle.
Uuu.
Ach.
Za fort, panowie, za fort. <laughs> Nie, nie, nie będziemy tam stali z przodu, nie, nie. O nie. Milan, co?
Co Milan?
Milan wysłał mi gifta 120 tysięcy. Znaczy 120, przepraszam, złotych, ale po co, jak on wysłał? On przed chwilą sprzedał Francuzom armię, a teraz wysłał mi gifta.
No bo sam nie wie, co chce, no Milan to wiesz, taka...
On lubi patrzeć, jak wszystko dookoła płonie.
<laughs> Taki chory, zwyrolny kraj, no.
Some people, tak. Some people like watching the world burn. To jest po prostu, no, what the fuck? The rich people from Milan po prostu.
Dobra. Wiesz, bo ja tu już będę kończył tą wojnę z Danią, więc tam szykuj się na Czechy, że ci wejdą w plecy zaraz.
No to jest, mi się wydaje, że pewnie nie wiesz, bo kiedyś tam przeglądałem sobie jakieś tam strony, <laughs> hehe, he, i no były tam filmy jakieś, oglądałem, chyba Grę o Tron nawet, nie?
No.
I jak tam oglądałem tę Grę o Tron, to tam z boku tam zawsze są takie reklamy na tych dziwnych portalach z tymi filmami, no, takie wiesz, różne te reklamy są takie, że tam o, tam naukowcy chcą jego śmierci, bo coś tam, nie, bo odkrył sposób na odchudzanie, kojarzysz, nie?
Aha. A nie.
To, no, nie kojarzysz tych reklam znanych, że tam, że nastolatek z Polski odkrył prosty sposób na zarabianie 20 milionów dziennie, nie?
<laughs>
Takie reklamy z dupy, no.
A, nie, to kojarzę, to kojarzę, kojarzę.
No to mi się zaczęły trafiać masowo takie reklamy z cyklu The rich want this video banned, nie? Że, albo w innej wersji Local area milionerzy want this video banned from the internet.
Aha. Ale ja ostatnio oglądałem jako właśnie przykład bardzo, znaczy kiepskiej reklamy, właśnie jak jakiś Polak robił te filmy instruktażowe, znaczy wiesz, no to jest takie lifestyle, nie, nie lifestyle'owe, tego jak lepiej żyć, nie? Że on tam idzie, obok siebie ma jakąś taką tajkę seksowną, nie? I wiesz, no kurka, taki tandeta totalna, nie? Jak, <laughs> nie, z lat 60., 70., coś koło tego.
Ech. Ja wiem, ja tylko wiem, że The Rich mnie urzekło od tamtego czasu.
Mm.
The rich want this video banned. The rich want this world burn. The rich sterują tym światem. Local area milionerzy.
No na pewno. Czekaj, bo już tutaj mam.
Wydaje mi się, że Francja już zmasakrowała Hiszpanię. Mam tylko nadzieję, że nic mi nie zabiorą Francuzi w tej wojnie.
O Boże, naprawdę, wiesz, nie liczyłbym na to. Zobacz, czy nie mają jakichś czerwonych korów na ciebie.
Korów nie mają, mają claimy.
Znaczy czerwonych tych.
Mają claimy na dwie moje prowincje.
No właśnie.
Co śmiecie, jak ja.
No to mogą ci zabrać.
Ja pierdolę. Po co ja w tej wojnie jestem w ogóle?
Się pytamy. A dobra, dam wszystko Nowogrodowi, nic mi się tu nie chce podbijać. Ja mogę i tak przez Bałtyk tutaj potem to zająć.
Infantry cost.
Okej. Tak. O nie, naprawdę. Tylko tak będę mógł to zrobić. Nie będzie.
Czemu ta Hiszpania jest taka słaba? Czemu ta Francja jest taka potężna?
O Boże, a jedyne na... O kurwa.
Hmm.
To jest.
Totalnie nie sprawdziłem, ile agresywnej <laughs> ekspansji będę dostanę.
I?
<laughs> Nie wiem. Właśnie patrzę, czekaj, czekaj. Koalicja? Nie, no chyba nie jest tak źle, tylko Dania i Szwecja. Okej. Huh. <laughs> Bo jakoś wiesz, ja jestem teraz na etapie grania z murzynami, nie?
No.
Więc tam się w ogóle tym nie przejmuję.
Mhm.
<laughs> I tak nagle tutaj, o fuck! <laughs> Przecież normalnie bym nie przeżył czegoś takiego. Czekaj, ja muszę jak naj... O fuck. O fuck.
Mam 500 dukatów. Co by tu zbudować?
A jak sprawdzić, ile dany kraj ma tej...
Może baraki? Jakie są ekspansji?
Nie agresywnej ekspansji, prowincji?
Prowincji? A to nie wiem w sumie. Nawet nie wiem.
Bo ja tak mam tutaj jeszcze opcję ataku na Livonian Order, tylko się tak zastanawiam, czy ja bym tego nie dał temu. W takim razie, czy ja bym tego nie dał Litwie, tylko jak to sprawić, żeby Litwa nie miała 41 prowincji? Albo, ale to po prostu mi...
Kastylia zaakceptowała propozycję Genui, by zatrudnić 6-3-2. No.
A, 6-3, a 6-3-2 tych wojska, tak?
No. Tak.
No, Foreign Hair znowu.
Wbili się we mnie w Tirolu. Mają -2 i -1. Mam dwugwiazdkowego generała, oni mają dwugwiazdkowego generała. I no, mają dwukrotną przewagę.
Kto wygrywa? No, to co to znaczy? Co to jest dwukrotna przewaga?
To jest śmierć. To jest śmierć. Jak mi zabiorą Tirol, to będzie i śmierć dla moich pieniędzy.
Bez przesady.
Kastylio, poddaj się. Kastylio. Kastylio.
Dobra, skancelujmy to.
Kastylio.
Gdzie ja będę miał zaraz te bunty? Estonia, Livonian, whatever. Zaraz będę miał... Boże, nie, zaraz będę miał kapa militarnych. Nie.
Dobra. Może chcesz mi zaproponować swoją armię?
Nie.
Czemu nie?
<laughs> Bo mam inne plany, a będę je potrzebował, a cały czas się nie czuję. O, już mam husarów pierwszych. Jak miło.
Per month. Memminga chce mnie wydymać. Chcą mi za 60 dukatów chcą mi i 3 dukaty miesięcznie chcą mi dać armię. No chyba trochę nie.
To tak, no przecież nie jesteś tani, więc...
No chyba nie.
O, już tam, nie przesadzaj. Czekaj, kora mam. O, tak, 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 ja to muszę zrobić. Tylko jak będę miał wtedy z technologią? Już dobra, pies jebał to. Muszę mieć te dwie idee. Na maksa już.
A co tu się dzieje? Co za wojna nagle wybuchła? Świat płonie.
A, ja mam tańszych merców. Jezu, już naprawdę nie pamiętam, jak gram.
<laughs> Dajcie mi moją armię najemników. Świat płonie, Milan kogoś zaatakował. Ty, Milan to wszystko ustawił, on chciał, żeby tak się stało.
Na bank.
On wysyłał tu armię, tam armię, tu mi płacił, tam płacił. On to wszystko zaplanował. Wszystko.
To było z góry ukartowane.
To jest...
Dobra, traderów.
Ja nie wiem po prostu, jak tak można. A chcecie się we mnie wbić?
32.
Dobrze. Wbijcie się we mnie. Macie minusy, frajerzy. Minusy, które pociągną was na dno.
Tak na czwórce grasz podczas wojny?
Tak, ja tak zawsze. Ja tak zawsze. I patrz, i wygrałem bitwę z Francuzami nawet, nie?
Okej.
O. Pik, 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 pik. I wygrałem bitwę. Dobrze. Przegnałem ich z moich ziem, przynajmniej nie stracę żadnych prowincji. No bo muszą...
No, bo tam masz, w sumie ty masz te ziemię, co tutaj z nimi graniczysz. To są góry, widzę, góry. Jeszcze raz góry, no i jeden las.
Góry i góry. Tak, ja ich zapraszam do mnie jak najbardziej.
<laughs> Więc nie możesz ich przepuścić, po prostu się bronisz w miejscu i jest gites. A patrz, Czechy nie dołączyły do tej wojny.
Mhm. No bo walczyły tam gdzieś z tobą niby.
No, mogą w sumie być trochę zmęczone. O nie. Ale nie!
O nie, oni chcą okupować to nie, nie mogą wbić się w moje.
Ale Pedober mi chce wejść na tron. Nie!
Nie mogą Bernu, Jezus, Hiszpanio!
To chce być moim rywalem. Army for Nation. Kazań. No to to zrobimy szybko. Uuu, Kazań przegrywa wojnę z Moskwą?
Nie!
Co nie?
Bo... No smutek i żal tutaj się dzieje, bo oni okupują prowincje, które nie mogą okupować. Nie pozwalam im na to po prostu, wiesz?
A, Francuzi.
Francuzi.
Wpuściłeś ich.
Nie miałem innej opcji.
Ale Aragon jest po twojej stronie, tak?
No, tak, Aragon jest po mojej. Znaczy, powinien być, ale nie, bo Kastylia nie wzięła Iberian Weddingu, przypominam, bo ona stwierdziła, <laughs> że Iberian Wedding? Po co? Po co mi?
Co słyszał o takich rzeczach?
Po co mi Iberian Wedding? Jak mogę mieć wiele innych rzeczy. Jezus, niech oni się poddadzą. White peace, white peace, white peace, white peace, white peace. Minusy idą, dostają po dupie, mogą.
Nie ma jeszcze trzech centrów reformacji?
Chyba nie ma.
Bo cały czas się mogę zrobić na protestantów. Raz, dwa... Nie, więcej jest niż trzy. Sześć chyba teraz jest. Zresztą nie pamiętam, kurka. Tak jestem słaby z tych religii.
Mhm.
O, widzę, że to kolejna bitwa, 14 dzielnych tysięcy.
Utrzymam to. Utrzymam to, dam radę. Hold the door! Hold the door!
<laughs> Dajesz radę, dajesz.
Tak się wygrywa na czwórce. Nie! Kolejna armia! Kolejna armia! Nieważne, ile bitew wygram! Oni i tak tu przychodzą.
Nie! Ale pedały!
Nie!
Jeszcze mi wsparli pedobera na tronie, nie! Jak mam głupich Polaków, no.
A, zmasakrowali moje wojska. Jezus. Jakbym odbił ten Bern.
Jak to się patrzyło? Ile dany kraj ma prowincji? Jak to się patrzyło? Totalnie nie pamiętam.
Czy ta Kastylia tam... Co ona robi w ogóle swoim życiem? Co ona robi swoim życiem? Dostałem gifta od tego, od Tunezji. Zainwestuję tego gifta w sumie. W jakąś armię, która będzie tutaj no, starała się odbić Co? Co zrobi? Castilla Hanao, Wizja Tarragona to Rio France. Castilla, Austria, will the Bern to France. Oddali prowincję mi jedną. Co? Co pod ludzie?
O. Oddali twoją?
Tak. Francuzi się powiększyli dwukrotnie.
O!
Boże, mnie wkurwili.
No ale widzisz, no dzięki twojej obronie dzielnej nie stracili aż wszystkiego. No w sumie nadal trzymają linię, no powiedzmy, w razie czego.
Ale co mi to daje? Nic. Kompletnie nic.
No dać ci nic nie da. Znaczy kurka, daje ci. Nie jest tak, że ci nic nie daje. Przecież jak tak, to by Francja zabrała im pół kraju. A to jest dla ciebie złe w tym momencie, a dla mnie dobre. Więc w sumie nie wiem, po czemu ci podpowiadam. <laughs>
Ale Francja i tak, i tak jest potężna, ja nie mam jak tknąć. Chyba że ty byś teraz uderzył, ale to nie ma opcji.
Nie, ja nie mam opcji, żeby atakować Francję. Nie mam szans z nią.
Wiem. Niestety. Niestety ja to wiem.
No, ja tutaj jestem taki mały żuczek, co wiesz, ma armię, zbiera teraz, skupia się na rozwoju gospodarki swojego kraju, ma już Dylanskogen. Trzeba w Dylanskogen nawrócić na jedyną właściwą polską kulturę, bo inaczej się nie da.
Wbili się w cesarstwa, a ci w ogóle nie zareagowali pod ludzie.
Słuchajcie się tutaj też? A, bo ci musi być z Nowogrodu. No nic, widzę, że muszę armię chyba zbudować w końcu. Nie da się inaczej. Wiesz, ile ja wydaję na zbicie korupcji u siebie? <laughs> 9 dukatów, a zarabiam 9 w tym momencie. No Boże. No nic, to trudno, nie zbijamy tej korupcji.
A ja nie mam żadnej armii. Mam zero armii. Zero. Nul. Wszystko mi zaorali.
Mi się tak nie podoba to, co się stało. A, że znowu masz zero armii. To jak te Węgry? Support Independence? <laughs> Nie, czemu?
Nie chcą.
Właśnie nie chcę, no nie rozumiem tych Węgier u ciebie.
No są historic ten, friend, więc wiesz, nie możesz, tak jak ja nie mogę u ciebie Litwy.
Friend.
Prestige czy co? Foreign Spy, niech to będzie. Nic na to nie poradzę, co się dzieje.
No matko bosko, ale dostałem po dupie mocno. Naprawdę po dupie. Zresztą ja Węgrów nie mogę teraz jeszcze zintegrować. No czy mogę od teraz, ale jeszcze nie, bo mam za mało prowincji, żeby ich zintegrować. Muszę mieć od nich więcej prowincji, nie?
Okej.
A oni mają chyba o 9 więcej. Dlatego tutaj najpierw chciałem popodbijać w cesarstwie, dlatego.
Naprawdę? Nie jest taki warunek teraz?
Tak, tak. Nie możesz zintegrować, jeżeli masz ten mniej prowincji niż
A to, bo w sumie mogłem nawet nie wiedzieć o czymś takim, bo zawsze byłem dość dużym krajem. A dobra, z Litwą poprawiamy relacje. Improve relation, confirm. Jak to się sprawdzało, tą ilość krajów? Za cholerę nie pamiętam tego.
w Zurychu. Bunty. Czas rekrutacji. Już zostały takie jeszcze minusowe eventy. To jest tak bolesne, tak bardzo eventy mnie zabijają w tej grze.
No wiesz, no trzeba było nie zabijać pani Basi, to byś nie miał przejebane, a tak to widzisz, no mści się za grobu.
Takie RNG. Ale to tak, to widać, że to eventy mnie tak zabijają totalnie.
<laughs> Mówisz?
No, że ja nie mam na to kompletnie wpływu, że jeszcze jakbym miał wpływ, to jeszcze bym tutaj ugrywał, bo widać było, że tą Francją w pewnym momencie, żebym zaczął wygrywać. Tylko że co za różnica, skoro oni mają po 60 tysięcy żołnierzy, kiedy ja regeneruję się po wojnie, nie? To jest takie, no nie mam wpływu na to, co się z moim krajem dzieje. To jest wręcz smutne.
Już tak nie do końca, no. Zresztą u ciebie to bym Wenecję teraz cisnął do końca, chociaż nie wiem, jak ono tam wygląda. No i to, że znaczy ta wojna z Hiszpanią to rzeczywiście taka niefortunna, nie w czasie. No, ale też za dużo byś nie poradził na to. Okej.
Głupia Francja, zawsze mnie denerwuje.
Kuźwa, znowu zapomniałem. Ach. Dobra, chodźmy zniszczyć te bunty. I tutaj niestety muszę przyznać rację widzowi, że znacznie więcej z tych jednemu z moich widzów, z którym się kłóciłem, że nie mam prowincji do budowania meczetów albo kościołów.
Mhm.
Jednak mam te prowincje. <laughs> Jakoś ma culpa. Myślałem, że ich nie miałem.
Zrobimy więc tak.
Dobra. Gdzieś tu jeszcze jest coś do... Ciekawe. <laughs> Dania odbległ... Znaczy... Jak to kurwa?
Co?
No przecież jeszcze... No Szwecja odzyskała swoje ziemię.
No i słusznie. Bardzo słusznie. Ja popieram, popieram. Poczuj, jak to jest, kiedy nic nie idzie po twojej myśli. Würzburg został cesarzem.
A przecież ja to powinienem u siebie... Nie, no już widziałem, no przecież było w chuj czasu jeszcze.
O Boże! No nic, trzeba będzie to odbić. Kiedy do tego mam trusa? Bo ja tego nie przepuszczę. 8 lat, dobra. 8 lat, kolejna wojna ze Szwecją.
<laughs>
Jak to się mogło wydarzyć? No znaczy, przynajmniej nie straciłem tych ziem, na których mi najbardziej zależało. Ale byłem pewien, że widzi się ten proces uwalniania własnego wasala. Znaczy, jak jego ziemię też tam mają to independence, coś tam badziewie.
Ja tam nie wiem, ja wiem tylko tyle, że prowadzę wojnę z Strasburgiem i wygrywam.
Wygrywasz chociaż?
Wygrywam. Jest to jedna z nielicznych wojen, w których kurde wygrywam. Sam jestem zaskoczony, zdziwiony, ty rozczarowany zapewne, ale wygrywam.
Nadania Nie no, rozczarowany to nie, no ale... Kurwa.
Co?
<laughs> Nie no, po prostu nie mogę jeszcze tego przeboleć. Jeszcze mi pedobera cały czas tutaj pchają na tron.
Gra chce ci dać im taką informację, że Francja cię wzywa.
Ta, tylko ten pedober jest 1-2-2, no.
<laughs> Coś kosztem czegoś.
<laughs> A ja bym chciał Polaka takiego 3-4-3, no ale nie mam szansy wepchnąć już mojego Polaka, no. Ach.
Stworzę wspaniałe imperium, a przynajmniej się postaram.
No dobra, ale przynajmniej mam to coś tam Daleskogen zdobyte. Przynajmniej tyle mam na plusie. No dawajcie mi kasę. Poprawcie mi też Diplomatic Repsa. Nie poprawicie mi Diplomatic Repsa, bo po co? Jak Moskwa wygląda.
Tym, tym, ty, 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 ty.
Jak to zobaczyć, ile dany kraj ma prowincji? Nigdy nie pamiętam tego. Charts.
Nie wiem, czy w ogóle był sposób.
Nie, jest, bo pamiętam, jak oglądałem tego Arumba i robił achievement Big Blue Bloba, to jakoś on patrzył w tych takich parametrach kraju. A, na development kraju. Trzeba jakoś spojrzeć na development kraju. Gdzie się patrzyło na development kraju? <laughs>
Jak to gdzie? No w ekonomii. W ekonomii masz, w zakładce ekonomicznej. W zakładce ekonomicznej masz development i tam masz wszystko.
A, tak, a to patrzysz własny właśnie.
Tam gdzie kiedyś był base tax. O matko. Niby słaba wojna, a jednak tutaj trzeba uważać.
O, mogę się westernizować, jestem tak zacofany.
O! Czekajcie, bo Biblię przetłumaczyli. Też masz ten event teraz?
Nie. Ja już miałem go wcześniej.
Mhm. To do mnie dopiero teraz doszło, że przetłumaczyli. Trochę, no kurde, nie powiem, zacofany jestem.
No coś w tym jest, no.
Coś informacja nie dotarła na czas.
Dobra, chyba ręcznie policzę te ziemie litewskie, ile mają. Raz, dwa, trzy, cztery, no już się pogubiłem. <laughs> No bez jaj.
Naprawdę. No to nie oddawaj im zbyt wiele i tyle.
No właśnie nie pamiętam, ile im mogę oddać, no bo mam tutaj tak do oddania 3 prowincje i nie wiem, no chętnie bym im oddał. Ale chyba nic z tego. No.
A ja tutaj staram się jakoś ogarnąć sytuację.
Jeszcze król mi nie chce umrzeć i cały czas mam tego... Mam nadmiar o dwie relacje aż. Ach. W sumie z tobą nie potrzebuję sojuszu, dissolve.
Co?
<laughs>
Co ty ze mną O ty! Jakbyś ze mną zerwał sojusz, o matko.
Ale ja mam teraz płacę za to punkty dyplomatyczne, no to tak...
Ja też mam ponad limit i nie płacz.
A ty jesteś Austrią, no. Jesteś bogaty w te punkty i masz króla 444, fuck you!
Jak śmiesz zrywać ze mną sojusze.
Jeszcze nie zauważyłem, że nie mam tego. Ach. Dobra, możemy mieć to advisora. Dobra, i potem będziemy mieli... To będzie szybki run potem. No chyba, że mi Pedobear wejdzie na tron. No zawsze jest szansa, że on jeszcze umrze <laughs> i będzie ktoś lepszy.
Dostałem właśnie informację, że jeżeli wezmę to, co wezmę, to Salzburg wejdzie w koalicję przeciwko mnie. Tylko że to jest taka śmieszna rzecz, bo <laughs> jak wezmę to, co wezmę, Salzburg przestanie istnieć. <laughs>
A co, tylko Salzburg wejdzie?
Mhm.
Ile ty masz tego tutaj? A nie masz żadnej Jakim cudem? Przecież tam miałeś po prawie 50 wcześniej.
Ale ile to było? To było 30 lat temu.
No w sumie możliwe. Już nie wiem, mi się to wszystko miesza.
To było 30 lat temu, kolego. Wiesz, ile to jest 30 lat?
No, 30 lat.
No właśnie, to jest 30 lat. I tego się trzymajmy.
No.
Halo, halo.
Trade.
Z czym ja jeszcze walczę? Od kogo mogę pieniądze wziąć? Od Ulmu. Ulm. A podejrzewam, że Ulm ma dużo pieniędzy.
No najlepiej jest osobno, wiesz, pisować, nie?
Mhm.
Jezu, ten You can now westernize to mnie trochę boli.
To zły prognostyk, biorąc pod uwagę, że nie jesteś aż tak zacofanym murzyńskim krajem.
<laughs> Tak. <laughs> Coś nie halo.
Ale no możesz spróbować.
Nie no, nie będę się westernizował, przecież to jest przejebane.
Nie, teraz już nie jest aż tak. Szczerze powiedziawszy.
Znaczy, ogólnie wiem, że nie jest aż tak przejebane, ale to jestem znowu wyłączony przez jakiś czas, tym bardziej, że nie mam żadnych punktów nazbieranych. Mnie ta westernizacja tak z tyłka wzięła. Dobra, to możemy rozwiązać.
Okej, moja wojna jest w zasadzie wygrana, ale wydaje mi się, że ten odcinek jest wystarczająco długi, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Razem ze mną był Lookas.
Hej!
No i usłyszymy się już jutro. Na razie.
Bajo.